Chleb orkiszowy razowy z dodatkiem kaszy jaglanej i pestek dyni. Zaczynamy od ugotowania kaszy. Zagotowujemy 160 g wody, wsypujemy kaszę, mieszamy raz i gotujemy pod przykryciem. Ugotowaną kaszę studzimy przed dodaniem do ciasta. Do miski wlewamy wodę, zakwas, mąkę orkiszową oraz sól. Mieszamy całość w misce i lekko wyrabiamy, dolewając wody w zależności od potrzeby naszego ciasta. Dodajemy kaszę, pestki dyni i wtłaczamy je do ciasta w misce. Przykrywamy ciasto, odstawiamy na 40-50 minut. Składamy ciasto w misce, naciągając zewnętrzną część do środka i zostawiamy jeszcze na 2-2,5 godziny do wyrośnięcia. Ciasto formujemy na mokrym blacie, rozpłaszczając je na płasko, naciągając boki i naciągając do siebie. Następnie przenosimy ciasto do foremki, obsypujemy górę mąką i zostawiamy do wyrośnięcia jeszcze na 1-2 godziny. Chleb pieczemy w 220 stopniach przez około 45-50 minut.